So you want to be a player, but your wheels ain't fly. You got to hit us up to get a pimped out ride.
You got to pimp my ride.
Damn right.
Siemanko. A więc wyszła spontaniczna akcja z Dominikiem z grupy Car Audio Pomorze. Chciał przebudować swój subwoofer i decyzja padła na budowę ściany. Dotychczas jeździł z jednym małym pionierem 30 cm. Rozmyślał nad dwoma piętnastkami, ale było miejsca tyle, by zmieścić tutaj dwie 8 osiemnastki DD Audio. Nie chciał widzieć nic, jeśli chodzi o efekt końcowy. Był tylko zobaczyć Golfa, jak ściana była w surowym stanie. Dlatego robimy mu tutaj z chłopakami niespodziankę. Przyjeżdża na efekt końcowy i nagramy jego reakcję. Myślę, że będzie zadowolony. Tak to się prezentuje. Projekt co prawda zaczęty naprawdę od dupy strony, bo zrobił to, co najwięcej widać, czyli całą ścianę. Znaczy ja ją zrobiłem, no ale <laughs> chciał, żeby ją zrobić. Jak widać tutaj wszystko jest w trakcie prac. Mat zabrakło, zdążył zrobić część bagażnika i naprzód tutaj dachu zabrakło maty. Pójdzie jeszcze jedna warstwa, no i będzie musiała iść obowiązkowo rozpórka. Nowy, inny alternator już czeka z regulatorem napięcia. Drzwi niestety to jest odległy temat na przyszły sezon. No i wiadomo, baterie, prąd, to chłopaki tutaj wszystko zrobią. Co do samej zabudowy, robiłem to pierwszy raz w aucie. Przedtem miałem tylko doświadczenia z skrzyniami. Także było to dla mnie jakieś tam, powiedzmy, pierwsze takie duże wyzwanie. Pracy dużo, ale myślę, że będzie zadowolony. Wszystko w czarnym kocyku. Podstawa jest podwójna z MDF-u 25. Front mamy również podwójny, jak i tył. W środku szkielet wzmacniający całą konstrukcję. Boki również to jest MDF 25. No niestety są tutaj w czterech miejscach widoczne te cztery wkręciki. Będzie można kupić jakieś zaślepki czarne maskujące, żeby tego nie było tak mocno widać. No i z dołu będzie mógł sobie tutaj przeciągnąć przewody. W razie potrzeby odkręca te cztery wkręty i ma dojście. Wszystko jest naprawdę Bardzo zbite, to czego się obawiałem troszkę przy takiej konstrukcji to niechcianych jakichś naprężeń, trzasków podczas jazdy na nierównościach. Jechałem tutaj golfem po jumbach i takich mniejszych, większych nierównościach. Wszystko jest cichutko, także fajnie. Jestem zadowolony. Czekam na chłopaków, przyjadą tutaj nam towarzyszyć i co? Widzimy się już na samym odbiorze Dominika. Dominik już przyjechał. Ekipa Car Audio Pomorze czeka. Jest i prezes, zastępca.
Jak nabuzowany, jak nabuzowany.
Koszulka gdzie jest, kurwa, firmowa?
Dzień dobry.
Tam naokoło, w ogóle tu nie wchodź, nie?
Tam jeszcze nie zaglądaj nigdzie. Nigdzie nie zaglądaj.
Ale że dygnął, nie?
Siema. Niespodzianka? <laughs> Niespodzianka? Tam jeszcze nie zaglądaj. I z drugiej strony, z drugiej strony idź.
Z drugiej, z drugiej?
Z drugiej, z drugiej, z drugiej.
To z drugiej, to co, otwieramy może, co?
Nie, no pierw do środka poczekaj.
Cię chuj, nie?
Widzisz tą rozpórkę?
Ty, ale to musi tak zostać, nie? Ładnie, ładnie to wygląda, nawet kolor fajnie dobrany. Cię chuj, nie? No ci powiem, sztos jest jak chuj, nie?
Weź ten fotel na dół.
Inny golfik.
Ja, a jak tu czysto, kurwa, chłopie, nigdy takiego porządku nie miałem w samochodzie, ty.
Otwórz sobie fotel z tyłu.
Nie no, kurwa, jestem w szoku, nie?
Jest czarniutko. Także troszkę inny golfik będzie. <laughs>
Ja, pokaż, jak to z tyłu wygląda. Co tu się dzieje, ty?
Są emocje? O to chodzi, nie?
Siadaj, odpalaj pierwsze, kurwa, granie.
Wsiadaj sobie jako pasażer wtedy.
No, tam jest najlepiej czuć.
Tam najlepiej czuć. Coś delikatnie włączymy. O, szampanik zaraz będzie. Tylko nie na sprzęt. To otworzymy zaraz, jest.
Jest szampanik?
Dobra. Odpalamy ode mnie z auta. Podłączone jest to pod Rockforda, także na razie sprawdzimy, jak to sobie gra. Tu delikatnie, bo to pod Rockfordem, nie?
Dobrze jest?
Dobra, trzeba golfa oblać trochę chociaż, nie?
Otwieraj, kurwa, tam. Otwieraj tam, lej go. Dawaj.
Ale zamknij drzwi, kurwa.
Dawaj, lej go.
Czekaj, czekaj, kurwa, jak to się... Czekaj chwila! Ale dobra.
O pierdol.
Kurwa, filmik jak z wesela wyjdzie, kurwa.
No, dobra.
Dawaj, ja piję. Hop. Opijamy, hop.
Coś czuję, dzisiaj się nie napiję, kurwa.
Co tam pokazało na muzyce?
Nie wiem, kurwa, wyjebało ten 155,8.
155,8 najwięcej.
To jest to samo, 188.
Najwięcej było, nie?
Co ty?
Ile?
156,20 bez zmian.
No.
Cały czas ten sam.
Jest dobrze, 156,20.
A, to klapa właśnie.
Na 35 Hz.
Ale tam jeszcze chyba masz te, nie?
Podłączony jest na krótko, bo zasilania nie ma. Będzie z czasem. Obecnie napędza to SDK 12.
Chuja, nie poszło.
A Stella Maxwell right beside of me. A Ferrari, I'm 1-3. A closet, a sailor, I get what I want when I want, 'cause it's bigger inside of me, yeah. I just need to be alone. I just need to be at home. Understand what I'm speaking on. If time is money, I need a loan. But regardless, I always keep keeping on. Fuck fake friends, we don't take L's, we just make M's. While y'all follow, we just make trends. I'm right back to work when I break ends. Yeah.
Dominik, jak podsumujesz całą akcję? Akcja niespodzianka i ogólnie.
Powiem tak. Powiem tak, praca na kurwa 100% wykonana.
<laughs>
Niespodzianka też fajna.
Na te kurwa 4.
No kurwa, jestem zadowolony Na pewno.
Zapamiętasz to na długo. Co nas zaskoczyło, to no w sumie wynik strzelił Marcin, bo obstawiał 156 decybeli. Także no jak wszystko zmontujesz, to też będzie fajnie. Wiadomo, drzwi, muzyka będzie grała tutaj. To jest na szybko podłączone, nie?
Tak, dokładnie.
Także pozdrawiamy Car Audio Pomorze.